Jesteśmy w drodze z Cisowa na plażę. Tam, gdzie jest ten, ta wieża kościoła, tam gdzie jest ten kościół, tam niedaleko mamy swój ośrodek i swój dom. A to są takie domki letniskowe postawione. No i w, podczas tej drogi tak właśnie z żoną zastanawialiśmy się i liczyliśmy, ile powstało nowych inwestycji od tego czasu. Od czasu, kiedy to zakupiliśmy, jest to gdzieś około roku. W tym czasie powstały na przykład tutaj ten zestaw tych domków. Jest to już bardzo ładnie zrobione. Powstało w tamtym miejscu też no, mnóstwo domków. Myśmy tak sobie liczyli, że powiedzmy każdy taki zestaw pomieści około między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt osób. No to tu już naliczyliśmy przez ten kawałek, że będzie to prawie pięćset miejsc noclegowych dodatkowych, które powstały. No i tutaj rzeczywiście zaczęli <laughs> tak w cudzysłowie remontować tą drogę, no bo to jeszcze jest dramat. Tą drogę w kierunku morza. No i tutaj mamy kolejne miejsca, gdzie są, powstają nowe domki, nowe inwestycje. One, to wygląda tutaj bardzo ładnie, przyzwoicie. No jest to troszeczkę ciasno zabudowane, gęsto zabudowane. No i te działki są niewielkie. Rzeczywiście no jest dużo, y, duża zabudowa, duża gęstość zabudowy na niewielkiej działce. Tu praktycznie nawet chyba nie będzie zabezpieczonych nawet miejsc parkingowych. No a tutaj w takim miejscu jak to, no to gdzieś mamy siedemdziesiąt osiemdziesiąt miejsc noclegowych. Także nawet gdyby no tutaj wszystkie pojazdy mieć gdzieś miały zaparkować, to będzie to trudne. Dalej w kierunku morza powstają też właśnie kolejne inwestycje. Tutaj też jedna nowa powstaje. Te wszystkie działki lub większość z nich zostały sprzedane. No i tam właśnie też powstaną, powstanie coś takiego. A więc no tutaj wartość tych wszystkich nieruchomości automatycznie wzrośnie. No będzie to jednak, jednak też w sumie wszystkiego no kilka tysięcy miejsc, gdzie, gdzie przyjadą turyści. I to będzie właśnie dosłownie no, z dwa trzy tysiące osób, łącznie z Darłówkiem w tym roku więcej. Powiem Wam na przykład, co to, co to powoduje właśnie tak, tego typu zmiany w zaludnieniu, bo na, na podstawie Ustki na przykład, Ustki, która ma Poza sezonem siedemnaście tysięcy mieszkańców, a w trakcie sezonu przyjeżdża do niej sto dwadzieścia tysięcy ludzi dodatkowo. Dużo też, też jest tak, że ludzie wynajmują powiedzmy mieszkania i w mieszkaniu, których normalnie, w którym normalnie mieszka cztery pięć osób, no nagle mieszka osób osiem albo dziewięć. No, cała infrastruktura po prostu wtedy no, jest niewydolna. I, i także sieci wodociągowe, także kanalizacja, sieć komórkowa. No, zdarza się, że są z tym po prostu problemy. I też mam nadzieję, że tego tutaj unikniemy w tym przypadku. No po drugie, właśnie przed chwilą rozmawiałem z, ze znajomym, który właśnie mówi, no skoro tyle tutaj się buduje na tych terenach, no, które są podmokłe, które są no, niepredysponowane do budowy jakichś większych ośrodków wypoczynkowych, tym bardziej, że tu właśnie mamy zaraz Darłówko, ale w drugą stronę no, Jarosławiec, Wicie, no, potem po prostu Dąbki i, i tak dalej. No to cały czas wszędzie intensywnie, intensywnie powstają takie no, tego typu ośrodki. I, no i zobaczmy, czy ja się nie boję właśnie tego, że tego będzie za dużo. Ja właśnie powiedziałem koledze, teraz powiem to wam, że właśnie nie. Zupełnie odwrotnie. Ja się bardzo cieszę i bym chciał, żeby tutaj to wszystko było zabudowane tego typu ośrodkami. Dlaczego? Dlatego, że taka sytuacja odpowiada mi. To zobaczmy. Jeżeli ktoś, jeżeli tu powstaje, powiedzmy, jeden, tam jest z tyłu drugi, kolejny większy ośrodek, tu jest jeszcze jeden, powsta-, potem powstaną y, no kolejne, kolejne i jeszcze y, będzie ich coraz więcej. No to każdy z nich będzie musiał się reklamować. Będzie musiał promować wypoczynek, będzie musiał promować wypoczynek szczególnie właśnie nad Polskim Morzem i szczególnie tutaj. Będzie ktoś na co musiał w to włożyć pieniądze. I czego tak naprawdę właściwie ludzie oczekują od wypoczynku, przyjeżdżając do domków? Przyjeżdżając do domków, no oczekują wypoczynku, no właśnie takiego czegoś innego niż w betonowych blokach w mieszkaniach. No tutaj te domki nie za bardzo coś innego oferują, bo mamy te same problemy, co mamy właściwie w, w, na osiedlach, w blokach. Tak samo nie ma miejsc parkingowych, tak samo jest zgiełk, bo to jest ta, jest ta droga jednak do plaży. To być może jest tylko blisko do morza, ale to jest jedyna właściwie zaleta w cudzysłowie, ale to jest też duża wada. Dlatego, że zobaczmy, przy tak gęstej zabudowie i przy braku miejsc dla rekreacji, no wyobraźmy sobie, że no, mieszkamy powiedzmy w jakimś wielkim polskim mieście Pracujemy w fabryce, no i tam rzeczywiście chcemy no, te wakacje wyjechać i no, żeby zobaczyć coś innego, ale też właśnie jakiś, no, zażyć jakiegoś relaksu i spokoju. Mamy powiedzmy trójkę dzieci, mamy, czy mamy tą dwójkę dzieci, no to co takiego jest w domu? No musimy mieć się na oku, są, jesteśmy razem w mieszkaniu, szczególnie teraz w okresie tych wszystkich pandemii, lockdownów, no to naprawdę dało się to wszystkim nam we znaki. No i tutaj powiedzmy, jeżeli byśmy mieli wyjechać, no to chcemy, żeby to było coś innego. No a co byśmy mieli w tym miejscu? No załóżmy, no mamy co? Mieszkanie jeden obok drugiego. Czyli właściwie no nic innego niż w bloku. Dzieci i tak nie mają gdzie się bawić. No nie puścimy ich tutaj nigdzie, bo tutaj mogą utonąć. Tu są rowy melioracyjne. Tam jest zaraz jezioro, no tu właściwie praktycznie są bagna. No nie wypuścimy ich, będziemy musieli cały czas się martwić, albo po prostu one będą mieć się cały czas na oku i mamy to samo, co mieliśmy w domu, co mieliśmy w bloku. Możemy iść też na plażę. No tam też nie odpoczniemy, bo jest duży zgiełk, no i, no i też to dzieci muszą jakby z nami, z nami być. No i być może ci ludzie będą szukali jakichś, czegoś innego i tutaj bardzo dobra jest właśnie konkurencja. Bardzo dobra jest dlatego, że no, konkurencja właśnie podwyższa jakość, podwyższa standard, no i daje alternatywę. Ja to widzę tak, że po prostu ci ludzie zrobią pewną pracę, wydadzą pewne pieniądze, bo każdy ma swoich znajomych, ma swoje, swoje jakieś otoczenie społeczne i biznesowe. No i oni będą to reklamowali, ale ci ludzie niekoniecznie, bo może tu przyjadą, no ale potem będą <laughs> chcieli ewentualnie no coś innego. Nikt nie będzie chciał też, no nie wyobrażam sobie na przykład, żebym ja z moją rodziną miał wyjechać na wakacje do takiego czegoś, gdzie jest domek przy domku i nie ma parkingu. I także zaletą to jest cisza, spokój, no ale rzeczywiście, no jest to tutaj dosyć utrudnione. A my oferujemy coś zupełnie innego. My oferujemy dużą przestrzeń, hektar, niewielką ilość domków, od siebie oddalonych. Tutaj sąsiad, u nas sąsiad sąsiada nie słyszy, chyba że tego bardzo chce, to sobie pójdzie go odwiedzić, a jeżeli to się po prostu może kompletnie odizolować ze swoim własnym grillem, z, dodatkowo jeszcze z miejscami, gdzie można wspólnie sobie grillować. Jeszcze rozwiniemy po prostu te wszystkie usługi. No a tutaj z takich minusów, no to rzeczywiście ta plaża, która kiedyś była spokojniutka i wcale nie była taka zatłoczona, no to teraz stanie się być może tak jak w Ustce, że no właśnie Ustka jest takim miejscem. Ustka jest miejscem zupełnie innym niż tutaj wieś, dlatego że no Ustka jest miejscem, gdzie wypoczywają, szczególnie no nie ma tam jakby miejsca dla rodzin. Tam To te zatłoczone plaże, te, te, to wszystko, no cała ta infrastruktura, hotele, te pokoiki malutkie, no to są właściwie przeznaczone tylko dla, dla ludzi, dla takiego turysty, powiedzmy emeryta, ewentualnie, ewentualnie no kogoś, kto rzeczywiście na jakąś konferencję biznesową <laughs> przyjeżdża, te luksusowe hotele, ale nie dla takich, takich zwykłych, normalnych rodzin, które, które rzeczywiście no, chcą przeżyć jakieś, no co tak naprawdę nas będzie łączyło z dziećmi, no te wspomnienia, te wspomnienia z takiego domku na wsi drewnianego, no są zupełnie inne niż właściwie z takiego domku na przykład jak ten, no powiedzmy w cudzysłowie luksusowo wyposażonego jak mieszkanie, gdzie jest pralka, lodówka, no praktycznie wewnątrz wygląda jak w normalnym mieszkaniu w bloku. A więc jak najbardziej nie uważam tego za, za konkurencję, raczej za coś, co nam pomaga tutaj się reklamować, a tak czy tak, no chcemy, żeby Polacy no jednak zarobione pieniądze w Polsce, no muszą wydawać w Polsce. No, po prostu jesteśmy krajem na dorobku i nie możemy sobie pozwolić na to, na co pozwalają sobie mieszkańcy innych krajów, że szczególnie tych zamożnych, że no po prostu oni wyjeżdżają na wakacje gdzieś, gdzieś po prostu za granicę, gdzie tam wydają pieniądze, no, które, które zarobili właśnie w, w własnej gospodarce. No my jeszcze tego zrobić nie powinniśmy przynajmniej. No jest to, jest to niemoralne. Jest to nawet niekorzystne to, także z, ze względu też dla nas samych. No po prostu to się, <laughs> to się no, taka wspólnota ekonomiczna przestaje funkcjonować i przestaje nas coś łączyć. Ja na przykład też nie kupuję nic u ludzi, którzy nie na wakacje jeżdżą za granicę. I tak też, i tak też, no właśnie tak wielu, wielu mieszkańców Ustki właśnie też tak postępuje. Bo no to nas właśnie łączy, że razem po prostu dbamy o nasz kraj i no, o tą ekonomię. No i tak też to będzie tutaj. Każdy będzie miał jakby swojego klienta, jest na coś zorientowany. No, my jesteśmy właściwie zorientowani na, na rodziny i to też będziemy, będziemy to rozwijać. Także zobaczcie sobie jeszcze, a tam zresztą też powstaje w tamtym kierunku mnóstwo nowych inwestycji. Już, już nawet nie będę wspominał o wszystkich tutaj przy, przyległych miejscowościach, gdzie jest identyczne, identyczny boom budowlany. A teraz sobie idę na plażę.
No i jest już godzina siedemnasta trzydzieści. Słoneczko jeszcze świeci. Pogoda jest piękna. Ło, uciekam, uciekam. No i tak idąc z plaży postanowiłem, że jeszcze Wam pokażę, jak to tutaj wygląda w innych, w przypadku innych domków i, i co takiego miałem na myśli. Zobaczcie. To jest powiedzmy jeden z takich ośrodków, też na pewnie ponad setkę osób. No i zobaczmy, że te domki są dosyć ładne, oczywiście duże. Teren jest ogrodzony. No zobaczcie, ale tu nie ma przestrzeni. Tu wychodząc, no praktycznie sobie patrzymy do okien, no i słyszymy siebie i tam jest, no tu mamy identyczną sytuację, jakbyśmy byli w dużym mieście. Niczym się to nie różni. I teraz na to powiedzmy około setki osób, tak, mamy taki mały placyk zabaw i to na, zupełnie na słońcu. W pełnym słońcu nie ma możliwości, żeby tutaj dzieci się bawiły. Podobnie jest to tam. I teraz każdy tutaj ma swojego klienta, ma swój profil. Teraz wyobraźmy sobie, że tutaj, jeżeli powstanie tego jeszcze więcej tych ośrodków, a powstaje właśnie, jak widać, każdy będzie musiał po prostu reklamować się. Ale klient, czyli, czyli reklamować się, czyli wzbudzić potrzebę. Bo tak naprawdę klient przez reklamę, no, wzbudza się w nim potrzebę i rozwiązanie problemu. Ale on rozwiązanie problemu na przykład takie tego, że no, wyjazdu wakacyjnego. I Ale ten problem on sobie może rozwiązać w różny sposób. Inaczej mówiąc, jeżeli ja będę chciał sprzedawać, jak widzimy też tutaj bramy są zakupione u Wiśniewskiego, bardzo dobry pomysł, taka dygresja mała. Jeżeli ja na przykład będę chciał sprzedać, załóżmy cokolwiek, pralkę powiedzmy, no to ja już muszę ludziom nakreślić to, że no oni akurat gdzieś tam wchodzą do rzeki, muszą prać te ubrania albo gdzieś w zlewie, czy, czy w wannie rękoma trzeć tam jedno drugie. No tutaj rozwiązanie pralkę. I tak naprawdę ja mogę być producentem pralek i mogę podsunąć swoje rozwiązanie, bo oczywiście po to jest ta reklama. Ale tak naprawdę ta osoba wie, że potrzebuje pralkę. A nie, że potrzebuje moją pralkę. Sobie może znaleźć inną pralkę. Ale już wzbudziłem potrzebę. I tak samo yy, właśnie to mam na myśli, dlatego już raz nagrywam, bo myślałem, tak chciałem, żeby to było dobrze zrozumiane. Tak samo jest tutaj. Jeżeli jest to tyle, tyle tych wszystkich inwestycji, no to każdy z nich będzie się reklamował, każda z nich. No ale <laughs> no to tylko chodzi o to, że tutaj wzbudzi potrzebę wypoczynku. No ale niekoniecznie u siebie ci ludzie będą szukać, powiedzmy, jeżeli wejdą sobie tutaj w, tak, w Darłówko, na, w Google wpiszą, czy jezioro Kopań, czy tutaj tam plażę, no to znajdą także i nas i wtedy zdecydują, czy to jest dla nich, czy nie. I czy to jest ich profil, czy nie. No nasz target po prostu są to rodziny i taki wypoczynek właśnie na, na przestrzeni, w przestrzeni, żeby dzieci mogły się pobawić, żeby rodzice miały czas dla siebie, dzieci czas dla siebie, żeby się zapoznać, żeby się po prostu tutaj motorycznie rozwinąć. Mamy inną dynamikę, no, ludzie dorośli mają inną dynamikę, no i dzieci. A tutaj to jest nie do pogodzenia w takim miejscu. Teraz zobaczcie <laughs> jeszcze dodatkowo, nie dość, tu w ogóle no, nie ma jak się ruszyć, to jeszcze ktoś tu postanowił no, dobudować kolejny obiekt. No i widać po prostu ma to sens dla niego, dla jego targetu. Dla mnie nie ma. I dlatego właśnie, o, ktoś chce mnie chyba przejechać. Dlatego właśnie o tym mówię, jadąc bardzo szybko. Dlatego właśnie na to chciałem zwrócić uwagę, że każdy znajdzie swojego klienta. Naprawdę Polska jest dużym krajem, jest krajem ciekawym, nieodkrytym jeszcze przez wielu Europejczyków. No i jest u nas jeszcze przyzwoicie, jest, jest tanio. Ta baza jest też bardzo schludna w porównaniu do innych krajów. No jesteśmy naprawdę tutaj ciekawym miejscem. Szkoda, że ten sezon tylko tak krótko trwa. Do zobaczenia u nas w Cisowie. Pozdrawiam Was. Cześć.